Bartłomiejczyk.
To jest Marcel Biniek.
Bartek Ronaldo.
Nie wiem, ja to mam tylko B.
Dobra, stań przy kamerce i żeby wszyscy widzieli.
Mam na imię Marcel, mam 10 lat, mieszkam w Woli Zaradzyńskiej. W szkole lubię WF. Gdy mam wolny czas, gram na komputerze. W dziewczynach cenię urodę. Gdy będę dorosły, chciałbym być mechanikiem. Wybierz mnie, bo jestem taki, jak jestem. Koniec.
To będzie w drugiej rundzie.
Kolejny.
Na scenę zapraszamy następnego uczestnika, którym jest
Artur Krajewski.
Ej, ej!
Mam na imię Artur, mam 10 lat, mieszkam w Pabianicach, w szkole lubię religię. Gdy mam wolny czas, gram w piłkę, w dziewczynach cenię urodę. Gdy dorosnę, chciałbym być kucharzem, wybierz mnie, bo jestem odjazdowy.
Następny uczestnik to Mateusz M.
Mam na imię Mateusz, mam 10 lat, mieszkam w Pabianicach, w szkole lubię dziewczyny, gdy mam wolny czas, gram na komputerze, w dziewczynach cenię całusy, gdy będę dorosły, chciałbym być policjantem, wybierz mnie, bo jestem fajny.
Brawo! Dla fajnego Mateusza.